Cześć i czołem, dobry człowieku, siadaj i słuchaj, a ja będę opowiadał. Zacznę od nowego atlasu mózgu myszy, który nie dość, że jest nowy, jest piękny, bo oglądacie piękne rzeczy, zapewniam was, a w dodatku jest w nim nie, że tam po prostu neurony, jest 5322 rodzaje neuronów w jednym tylko mózgu myszy. Następnie pomówimy o tym, że pewnego dnia nad Cyprem pojawiły się chmury. A dlaczego się pojawiły? Dlatego, że jakiś czas temu wcześniej nad Kalifornią pojawił się dym. I mamy to udokumentowane. A na końcu pomówimy o rzutach monetą. Rzuty monetą, szanowni państwo, nie są do końca uczciwe. To nie jest 50-50. W pewnych sytuacjach jest 50,1 do 49,9. Tylko czego, jak i dlaczego, o tym za chwilę pomówimy. Siadamy i czytamy. Zaczynamy od mózgu myszy, który należy do tej kategorii, która nie zawsze się udaje, mianowicie rzeczy, które są jednocześnie ładne, są bardzo ciekawe od strony technologicznej i są szalenie ważne. Zacznijmy może od tej strony technologicznej. Co to jest i jak powstało? Ogólnie rzecz biorąc, to jest duża rzecz, co można poznać choćby po tym, że kiedy otwiera się bieżący numer czasopisma Nature, to temu jednemu w zasadzie badaniu, badaniu mysiego mózgu poświęcony jest nie jeden, nie dwa, nie trzy, lecz 8 artykułów naukowych. Czasami tak się zdarza, że kiedy wydarzy się coś naprawdę dużego, to autorzy tego rozdzielają to na wiele artykułów, które mówią o różnych aspektach jednego i tego samego badania, ale to jest naprawdę rzecz wyjątkowa. W zasadzie 1/3 całego Nature poświęcona temu jednemu mysiemu mózgowi. A właściwie nie jednemu mysiemu mózgowi, a wielu myszom, które oddały swoje życie nauce, żebyśmy mogli poznać ich mózgi. I co tam zostało zrobione? Zostały pobrane komórki ze ściśle określonych miejsc w mysim mózgu, czyli mózgi te zostały utrwalone, pocięte na plasterki o grubości 1/3 milimetra i to są już lepsze, są już dokładniejsze mapy, ale tutaj chodziło o pobieranie komórek, więc ta dokładność wystarczyła. Więc mamy takie plasterki i mamy te miejsca. Następnie dzielimy cały mózg w plasterkach na określone regiony anatomiczne. Część z nich pewnie kojarzycie, typu kora mózgowa, kora taka śmaka przedczołowa, zakręt taki śmaki owaki, nie wiem, tam jądra podstawne, wzgórze, most i tak dalej, i tak dalej. Czyli dzielimy całe mózgowie na poszczególne części anatomiczne. Jest ich około 100.
I lokalizujemy, czyli mamy te próbki, łącznie około 7 milionów komórek i każdą z nich osobno badamy. To jest nowoczesna neuronauka, czyli jest to rozdrabniane delikatnie, jest to przepuszczane takim zestawem takim przepływowym zestawem, w którym pojedyncze komórki zostają od siebie rozdzielone, potem zostają strawione i ich zawartość jest indywidualnie analizowana, co w nich jest. I później na podstawie profilu każdej z tych komórek one są automatycznie dzielone do tak zwanych klasterów. Klastery to są ogólnie podobne do siebie komórki, czyli bierzemy tych 7 milionów komórek, badamy, z czego one się dokładnie składają, bo one na pozór mogą wyglądać tak samo, ale tam w środku jest coś nieco innego. No i algorytm dzieli nam to na automatycznie wygenerowane klastery. I to można dzielić na różnym poziomie dokładności, czyli ogólnie, kiedy się zadało komputerowi takie zadanie, słuchaj, tu jest 7 milionów komórek, podziel mi to na najbardziej podobne do siebie grupy komórek, to taki pierwszy przelot dał 5322 klastery, które zostały zgrupowane w 1201 supertypów, 338 podklas i 34 główne klasy, czyli powstała taka jakby klasyfikacja typów komórek mózgu, z czego większość to są neurony. Większość to są neurony. Ogólnie oni przyjęli jako podstawowy ten poziom pośredni 338, czyli to, co widzicie tutaj w tym miejscu, to jest 338 typów komórek w mózgu, gdzie na końcu, to jest ta klasa siódma główna, to są NN, non-neuronal, czyli to są nieneuronalne, tak zwane komórki glejowe, jakieś komórki układu odpornościowego, różne rzeczy w tym mózgu są, ale to wszystko to jest około 300 różnych typów neuronów, co jest moim zdaniem fascynujące, a jeżeli chcemy dokładniej, to możemy nawet mówić o tysiącach różnych typów neuronów. I one później tu zostały przedstawione na takiej, to nie jest mózg, to nie jest cięcie mózgu, to nie jest plasterek mózgu, to jest taka fikcyjna przestrzeń, na której podobne do siebie komórki są blisko siebie. Czyli to one po prostu zostały rozmieszczone w takiej abstrakcyjnej przestrzeni, żeby bliższe sobie rzeczy były do siebie podobniejsze. Szalenie ciekawe. Co tutaj właściwie, bo bardzo często jesteśmy na poziomie neuron, czyli to po prostu w mózgu, co jest w mózgu, są neurony. Czyli jeden typ komórek, tak jakby, tak? Tak jak mówimy, że mamy komórkę nabłonka, no to to jest jakaś komórka. Mamy hepatocyt, który jest w wątrobie, to jest jakaś tam komórka. Neuron można by pomyśleć, o, okej. I czasami tak się mówi o mózgu. I zdziwilibyście się, jak głęboko w naukę sięga tego typu uproszczenie. Na przykład, żeby od razu znaleźć jakieś ciekawe zastosowanie dla tego typu badań. Kiedy konstruujemy sieci neuronowe, na których się opiera 99% współczesnej sztucznej inteligencji, to wszystkie te neurony są w pewnym sensie do siebie podobne. Dopiero w ostatnich latach zaczynają się takie zabawy, że te warstwy mają różną funkcję, Te neurony należą do różnych klas, powiedzmy sobie, ale ogólnie można by pomyśleć, dobrze, no bierzemy 100 miliardów neuronów, one są wszystkie z grubsza takie same, łączą się ze sobą na jakiś ciekawy sposób, ale to jest po prostu neuron. Otóż nie, one się różnią. I teraz czym one się różnią? Żeby opowiedzieć o tym, czym się te neurony od siebie różnią, to musimy pomówić troszeczkę o tym, co oni badali dokładnie. A badali tak zwany transkryptom każdej z tych komórek. Co to jest? Transkryptom to jest zbiór wszystkich rzeczy wewnątrz danej komórki, które zostały odczytane z genomu, który siedzi w jądrze komórkowym, siedzi DNA, tam są zapisane geny. Taka pożyteczna, moja ulubiona analogia to jest książka kucharska. Wyobraźcie sobie, że jedna komórka to jest jedna restauracja na krakowskim rynku. Tu mamy jedną, tu mamy inną, tu mamy inną. Przypuśćmy, że w każdej z nich jest ta sama książka kucharska. Nazywamy tę książkę kucharską genom. I tam znajdują się przepisy. Na co? No na różne rzeczy. I rzecz w tym, że każda knajpa ma dokładnie ten sam genom, tę samą książkę kucharską, ale może skorzystać z innych przepisów. A są tam przepisy na kotlet po szwajcarsku, jest na kawę przepis tam i na pizzę. W związku z czym z tej samej książki kucharskiej można zrobić pizzerię, kawiarnię, restaurację polską, gruzińską, japońską. Gdybyśmy chcieli tę analogię jeszcze dalej pociągnąć, to musielibyśmy troszeczkę nawet ją poszerzyć, bo w tej książce kucharskiej są też przepisy na filiżanki, na krzesła, na stoły, na kwiatki, na cegły, w związku z czym każda komórka, odczytując pewną część genomu, konstruuje sama siebie. I wszystkie te konstrukty, czyli wszystkie wykorzystane przepisy, to jest właśnie transkryptom. Transkryptom danej komórki to jest zbiór wszystkich transkryptów, czyli odczytów z komórkowej książki kucharskiej zwanej genomem. I one są różne, czyli wszystkie neurony, bo wszystkie komórki ciała mają ten sam genom, ale odczytują tylko jego część. I jeżeli się to automatycznie każe podzielić, to wychodzi takie właśnie bogactwo. Szalenie ciekawe, bo to jest inna chemia, inne rzeczy trafiają do błon, one będą inaczej gadać z sąsiednimi komórkami, może będą rosły inaczej. To w zasadzie w dużym stopniu pozostaje do zbadania, czym dokładnie te komórki się od siebie różnią. Część już wiemy, to są inne neuroprzekaźniki, więc one będą ze sobą inaczej chemicznie gadały, ale części z tego nie wiemy. I wspominałem na początku, że to jest bardzo ważne. No oczywiście, że to jest ważne, dlatego że jeżeli już mamy, no bo tak, to jest na razie taka mapa, powiedzmy sobie, w przestrzeni wirtualnej, a tu możemy to potem nanieść na prawdziwą mapę mózgu. Czyli jeżeli przyjrzymy się bliżej, powiększymy sobie, na przykład takie cięcie, to różne grupy tych komórek, czyli różne typy neuronów, zauważymy, że występują w różnych miejscach. Czyli zaczynamy jeszcze dokładniej poznawać anatomię mózgu. To nie jest po prostu tak, że tu jest jakaś klubka nazywana móżdżkiem albo nazywana wzgórzem i tam są po prostu neurony, tam są inne neurony. Jedno fundamentalne odkrycie, którym oni tutaj się bardzo chwalą, jest takie, że właściwie każde miejsce w mózgu ma swoje neurony, czyli wzgórze ma neurony wzgórzowate, móżdżek ma neurony móżdżkowate, kora wzrokowa ma neurony korowzrokowate. One są inne. To nie są takie same neurony. A więc łatwo sobie wyobrazić, że jeżeli nas zainteresuje od teraz, od dzisiaj, bliżej jakieś zjawisko, które można umieścić w konkretnym miejscu w mózgu, to dzięki tego typu atlasowi mamy dodatkową informację. Nie tylko, że coś jest zlokalizowane w tym i tym miejscu, ale teraz też wiemy, jakiego typu tam są neurony. A ponieważ znamy ich chemię, no to to jest gigantyczna wiadomość dla ludzi, którzy zajmują się farmakologią. Jeżeli wiemy, że w jakimś miejscu mózgu mamy teraz profil chemiczny każdego typu neuronu i teraz możemy się zacząć zastanawiać, ok, to jaka chemia trafi tylko do tych neuronów? Jeżeli chcemy, żeby wprowadzimy coś do krwiobiegu i chcemy, żeby zadziałało tylko na określoną część mózgu, no dotychczas to nie było takie łatwe, a dzięki tego typu badaniom mamy profil chemiczny każdego typu komórki w każdym określonym miejscu w mózgu. Co prawda w mózgu mysim, a więc hola hola spokojnie. Ale to jest niezły początek, bo i tak dużo rzeczy się zwykle najpierw testuje na myszach. A następnie pomówimy o pięknym cypryjskim mieście Limassol. Ciekawe, czy w gronie widzów Czytamy naturę jest ktokolwiek, kto skojarzy hasło pachy pachną słońcem w mieście Limassol. No ciekawe. Okej. Co się wydarzyło w mieście Limassol? Między 27 października a 3 listopada roku 2020 nad miastem greckim Limassol pojawiły się cirrusy. Cirrusy to są chmury pierzaste, czyli na dole niżej mamy kumulusy, kłębiaste, wyżej, wysoko, zbudowane z kryształków lodu, smużyste chmury cirrusy. Mam nawet na to dowód. To są zdjęcia, powiedzmy obrazy lidarowe, czyli gdzieś w Limassol znajduje się takie coś, co bada laserowo, co się znajduje nad cypryjskim powietrzem. Tutaj mamy czas płynący od 18 do północy i tu mamy takie warstwy, słuchajcie, cząsteczek, od których odbijały się światło laserowe, w związku z czym wiemy, że między 12 a 14 kilometrami tam była jakaś warstewka czegoś, która dała chmury. I okazało się po zbadaniu, że to był pył, że to właściwie był pył, to były cząsteczki dymu. No to skąd tam się wziął dym nad miastem Limassol? Dokładnie wtedy na początku listopada? Przekonajmy się o tym. I to jest artykuł naukowy typu nie zbawimy świata, może troszkę, ale to jest po prostu szalenie ciekawa robota detektywistyczna, ponieważ autorzy tego artykułu z jakiegoś dziwnego powodu byli zafascynowani tymi cirrusami i tym dymem nad miastem Limassol i puścili model klimatyczny wstecz. Czyli znaleźli w archiwach dokładny układ wiatrów na globie ziemskim w tym i tym okresie i puścili go wstecz, śledząc cząsteczki powietrza, hipotetyczne cząsteczki powietrza zlokowane nad miastem Limassol na wysokości 11 500, 12 000 i 12 500 metrów, czyli 11-12 kilometrów i puszczamy czas wstecz i śledzimy, skąd one się tam wzięły. Czyli wędrujemy po burzach i w ten sposób dotrzemy po tych wiatrach nad Kalifornię. A kiedy dotrzemy nad Kalifornię, to się okaże, że, żebym was nie skłamał, no patrzcie, jesteśmy tutaj, czyli to jest 27 października, że jeżeli dojedziemy w okolicach tydzień wcześniej, to to samo powietrze, które wylądowało nad Limassol, tydzień wcześniej było nad Kalifornią, a tam wtedy były pożary, bardzo intensywne zresztą, tam wtedy się działo naprawdę niefajnie, tam były wielkie pożary lasów i innych terenów łąkowych. Dym się uniósł, to powietrze zostało zaniesione nad Limassol tydzień później i tam zostało, oni to dokładnie zamodelowali, zostało delikatnie podepchnięte, bo można się zastanawiać, dlaczego wcześniej nie wywołało chmur. Nie zostało już gdzieś przez coś zjedzone i nie spadło z deszczem. Zostało podniesione przez takie fale grawitacyjne. Przez atmosferę ziemską przechodzą takie szerokie, powolne, bujające fale, tak zwane fale grawitacyjne i wtedy nad Cyprem przeleciało takie delikatne falowanie i te cząsteczki dymu zostały podniesione o około 200 metrów, tam z 11,5 km na 11 600, 700 i to wystarczyło, żeby ze względu na temperaturę i wilgotność, tam było około minus 50 stopni Celsjusza na tej wysokości, obrosło kryształkami i stało się chmurami typu cirrus. Nie wiem właściwie, dlaczego mnie ten artykuł aż tak zafascynował. Moim zdaniem jest po pierwsze jest w tym coś poetyckiego i naprawdę pięknego, że tak jest, że jakiś dym nad Kalifornią staje się pierzastymi chmurami nad Limassol. To samo w sobie jest ładne po prostu. Piękne jest to, że umiemy tego typu rzeczy przewidywać. Oni oczywiście robią z tego porządną naukę, zwracając uwagę na to, że w zasadzie nie do końca jeszcze opisano umiejętność, zdolność takich zestarzałych, już zwietrzałych, już przepuszczonych tydzień przez ziemską atmosferę cząsteczek dymu, ich zdolność do wytwarzania chmur nie została dotychczas jeszcze porządnie opisana, a więc oni piszą, nasze badanie przysłuży się modelowaniu klimatu, dlatego że wiemy już teraz, dzięki badaniom nad Limassol, że cząsteczka dymu z nad Kalifornii jest w stanie, że ona się nie rozpada, nie niszczeje, nie jest uszkodzona chemicznie, bakteryjnie, że ona jest w stanie stać się zarodkiem kryształków lodu, no, pół świata dalej. No i <laughs> właściwie tyle. A na koniec pomówimy o tym zjawisku, którego właśnie doświadczyliście. Kładziemy monetę, pstrykamy ją kciukiem i jedni robią tak, inni tak nie robią. W każdym razie coś wypada, na przykład jedynka albo twarz jakiegoś człowieka. Na pewno jesteście sprytni i zaraz powiecie, kim jest ten człowiek. Co tutaj się dzieje? Mamy tutaj metodę losowania. Autorzy tego artykułu naukowego zaczynają mocno. Zaczynają tak. Szanowni Państwo, rzut monetą to jest ważna sprawa. Stosujemy go na co dzień do rozstrzygania poważnych problemów życiowych, ale w historii ludzkości był też wykorzystywany w sytuacjach czasami mrożących krew w żyłach. Przykładowo w 1903 roku przy pomocy rzutu monetą zadecydowano, który spośród braci Wright jako pierwszy poleci. W związku z czym, nie pamiętam, który to był, oni się nazywali bodajże Orville i Wilbur, jeśli dobrze pamiętam. Jeden z nich poleciał jako pierwszy. No, który z nich? Który z nich stał się pierwszym człowiekiem, który latał? Zadecydował o tym rzut monetą. W 1959 roku rzut monetą zadecydował, kto zajmie ostatnie miejsce w samolocie podczas trasy Buddy'ego Holly'ego. I ten samolot potem się roztrzaskał i wszyscy zginęli. W 1968 roku rzut monetą zadecydował, kto zwycięży w półfinałach Mistrzostw Europy w piłce nożnej pomiędzy Włochami i ZSRR-em. Włochy wygrały. Krótko mówiąc, tutaj mamy, że jakiś projekt w Toronto, jakieś wybory na Filipinach. Krótko mówiąc, zupełnie niepozorny rzut monetą bywa wpisany i rzeczywiście jest wpisany. No, prosty przykład, mamy mecz piłkarski. Kto zaczyna, decyduje o tym rzut monetą. Dlaczego decyduje o tym rzut monetą? Ponieważ jest to bardzo dogodna, bardzo poręczna metoda wylosowania uczciwego z pomiędzy dwóch możliwości. 50-50. Pamiętam jeszcze, że gdzieś kiedyś przy okazji jakiejś fizyki któryś nasz wykładowca zawsze dodawał rzut uczciwą monetą. To jest podobno taka standardowa fraza, że w przypadku rzutu uczciwą monetą, no właśnie, co się wtedy wydarzy? W przypadku rzutu uczciwą monetą w połowie przypadków wypadnie orzeł, to tutaj nie ma orła, ale w połowie przypadków wypadnie jedna strona, strona A, a w przypadku 50% dokładnie wypadnie strona B. Ale czy rzeczywiście? I powiem tak. Są badania. To jest badanie, żebyśmy od razu wiedzieli, badanie empiryczne.
Przeprowadzone na 350 757 rzutach uczciwą monetą. Różnymi monetami. Ci wszyscy ludzie rzucali monetą. W artykule znajduje się nie tylko piękna tabelka, kto rzucił ile razy monetą i ile razy mu co wypadło i iloma rodzajami monet. W internecie można znaleźć nagrane filmy wszystkich tych ludzi rzucających wszystkie te rzuty monetą. Pooglądałem to sobie. To jest o tyle zabawne, że czasami kręcili jakimiś swoimi kamerkami laptopowymi i nie widać, co wypada, więc cały ten aspekt udokumentowania tego troszeczkę jest, no cóż, nie zawsze jest obecny w tych filmach, ale bardzo ciekawa kinematografia. Gdybyście chcieli pooglądać kiedyś godzinne, godzinowe, wielogodzinne nagrania, to są, słuchajcie, 20 tysięcy rzutów Franciszek B., 10 500 rzutów Fryderyk A. Po tysiące razy ci ludzie rzucali monetą i my to możemy pooglądać. Może nawet tu wmontujemy jakiegoś badacza. Po co i dlaczego? Żeby zobaczyć, czy naprawdę są uczciwe. Jest długa historia tego typu eksperymentów. Autorzy tego badania również o tym opowiadają. Na przykład jakiś matematyk został kiedyś zamknięty w więzieniu i żeby nie oszaleć, rzucał monetą i zapisywał i zbierał statystyki, czy naprawdę będzie pół na pół. Pierwsze takie przypadki to jest hrabia de Buffon, słuchajcie, XVIII wiek, słynny hrabia de Buffon, 2048 rzutów monetą wykonał, żeby sprawdzić, co mu wypadnie. I we wszystkich tych dotychczasowych badaniach rzeczywiście wychodziło 50-50. Ale autorzy tego badania mówią tak, oni nie wzięli w tych badaniach dotychczas jednej rzeczy pod uwagę, mianowicie na której stronie moneta początkowo leżała. Tymczasem w 2007 roku grupa fizyków zaproponowała model fizyczny rzutu monetą, z którego wynika, że w normalnych rzutach monetą prawdopodobieństwo nie będzie wynosiło dokładnie 50 na 50, tylko będzie wynik skrzywiony w stronę wylądowania monety na tej samej stronie, na której początkowo leżała, około 51 do 49, a najprawdopodobniej 50,5 do 49,5. Moment, moment. O co chodzi? Przypuśćmy, że to jest nasza moneta, ona ma, nazwijmy tę stronę jedynka i twarz. Kładziemy ją na jedynce. Jeżeli ten model fizyczny, który oni przedstawili w 2007 roku, jest prawdziwy, to jeśli położę tę monetę jedynką ku górze, to nieznacznie częściej po wykonaniu takiej procedury bez przerzucenia, częściej wyląduje na jedynce. Akurat mi wylądowało na jedynce. Gdybym teraz w tym momencie na waszych oczach wykonał ten eksperyment, patrzcie, znowu jedynka. Może to jest taka moneta, która zawsze wypada jedynkami, kiedy ją zacznę na jedynce. No nie, twarz. Gdybym go wykonał około 1000 razy, to podobno już to skrzywienie statystyczne powinno wystąpić. I powiem wam od razu, że ono tu wystąpiło. Autorzy tego badania mówią tak, na podstawie naszej próby 350 tysięcy rzutów monetą, kiedy pierwszy raz w historii odnotowaliśmy, na której stronie początkowo była moneta, stwierdzamy, że występuje ten efekt. Nasze badanie jest zgodne z wynikiem 0,508.
skrzywienia statystycznego na poziomie 0,508, co oznacza, że na 1000 rzutów 508 wyląduje na tej samej stronie, a 492 na odwrotnej stronie. O co tu może chodzić? Powiem wam szczerze, kiedy pierwszy raz o tym przeczytałem, pomyślałem, pierwsze moje podejrzenie było takie, że jakby najprostszy rzut monetą jest taki, czyli niektórzy ludzie mocniej nadają rotację tej monecie, inni ludzie troszeczkę słabiej, ale w pewnym sensie najprostszy przypadek, czyli bez rotacji, to jest lot taki, czyli wylądowanie na tej samej stronie jest niejako pierwszą rzeczą, następna jest taka, potem następna jest z jednym pełnym obrotem, ale to nie o to tu chodzi zupełnie. To nie o to tu chodzi. Efekt fizyczny, który opisali ci autorzy w tym badaniu z 2007 jest zupełnie inny. Chodzi tutaj o precesję. O precesję monety. Precesja to jest coś takiego, co występuje we wszystkich obiektach rotujących. Mamy takie Ziemię, mamy naszą planetę, mamy tę monetę. Przypuśćmy, że obserwujemy jej rotację. To jest rotacja wokół pewnej osi. Mamy oś obrotu, która wynosi w tym wypadku, znaczy wynosi, która jest, oś obrotu tej monety jest skierowana w tę stronę. Czyli gdyby ta moneta kręciła się po prostu tak, to ta oś skierowana by była zawsze w tę samą stronę. Ale w wielu naturalnie rotujących obiektach ta oś obrotu się przekręca. Ziemska oś obrotu ma swoją precesję, czyli oś obrotu Ziemi zmienia się w czasie, kręci się po okręgu, powiedzmy sobie. Monety też to mają. I teraz zwróćcie uwagę, ten model fizyczny jest dosyć złożony. Dotarłem do tego artykułu z 2007 roku i zacząłem go czytać. I to jest powiedzmy sobie matma, której nie będziemy teraz przechodzić, ale gdyby tak uprościć to wszystko, co tam się znajduje, to pomyślmy o tym tak. Zwróćcie uwagę, że w momencie, kiedy wypstrykuję monetę kciukiem, to wrzucam energię mojego pstryknięcia w obracanie się tej monety, prawda? I zwróćcie uwagę, że gdybym odpowiednio ją pstryknął, gdybym w pewien określony sposób pstryknął, to ona w ogóle mogłaby się nie obrócić, a wydawałoby się, że rotuje. Patrzcie, to jest jedynka na górze. Czyli wyobraźcie sobie, że pstrykam i ona robi coś takiego. Wykonuje tego typu ruch. My byśmy go zinterpretowali jako kręcenie się, czyli wrzuciłem, no nie umiem tego palcami pokazać, ale rozumiecie, o co mi chodzi. Pstryknąłem ją, ona się kręci, ale cały czas ta sama strona jest ku górze. Dlaczego? Dlatego, że przekazałem bardzo dużą część energii w precesję, a mniejszą część energii w czystą rotację. Czyli każde pstryknięcie, którego dokonam, w pewnym stopniu sprawi, że ta energia zostanie wrzucona w czystą rotację z tą samą osią, a w pewnym stopniu naturalne ludzkie pstryknięcie palcami sprawi, że ta moneta również będzie miała swoją precesję. I w idealnym, czystym przypadku, czyli wrzucenia całej energii w czystą rotację, będzie 50-50.
Przy ilości rotacji zdążających tam do dużej. Natomiast w rzeczywistych pstryknięciach zawsze jest trochę precesji i ta precesja sprawia, że jedna strona monety, ta, na której to początkowo leciało, jest preferowana. Znowu, czysty przypadek precesji to jest 100% przypadków wylądowania na tej samej stronie. To jest trochę intuicyjne, a trochę nieintuicyjne, ale bez odtwarzania ich rozumowania matematycznego w zasadzie więcej się nie da powiedzieć jakościowo. Tak czy inaczej, a dlaczego 500, 5,01, 0,501, a nie więcej? Po prostu tak ludzie pstrykają. Czyli ci ludzie z tego badania z 2007 roku powiedzieli tak, czysto fizycznie mogłyby być pstryknięcia, w których 100% wylądowań jest na tej samej stronie, dałoby się tak zrobić. Natomiast ludzie pstrykając, i oni filmowali pstrykających ludzi, zwykle pstrykają w ten sposób, to jest związane z mechaniką ludzkiego pstrykania, że pewna ilość energii jest wrzucona w precesję i ta ilość odpowiada mniej więcej, no właśnie, 5 przypadkom na 1000, czyli jednemu przypadkowi na 200. Uff. Natomiast oni to zrobili wtedy na bardzo małej próbie ludzi, zaproponowali to głównie jako twierdzenie matematyczne, a ci ludzie teraz faktycznie to zrobili. I co ciekawe, chyba tej strony nie wydrukowałem, ale ją wam za chwilę pokażę tu. Ludzie w różnym stopniu wprowadzają to zanieczyszczenie precesją, czyli są ludzie, którzy pstrykają uczciwie, bo to zależy wyłącznie od tego, jak ja pstrykam. A to zależy od tego, jak to położę na palcu, czy to mi zahacza o ten drugi palec, w które miejsce pstrykam i tak dalej, i tak dalej. W związku z czym ludzie różnią się stopniem wprowadzania tego zanieczyszczenia. Jak zobaczycie na tym wykresie tutaj, mamy ludzi, którzy na górze są na tym diagramie, mamy ludzi, którzy pstrykają 50-50, czyli pstrykają czysto rotacyjnie, powiedzmy sobie, a najwyższy wynik, jeśli tam dobrze pamiętam, to jest 60 do 40. Czyli na 10 rzutów 6 spada tą samą stroną, a 4 spadają przeciwną stroną. I są tacy ludzie, którzy sami o tym nie wiedząc, po prostu pstrykają w taki sposób. A to wszystko wynika ze stopnia precesji tej monety. Wnioski. Wnioski. No bardzo ciekawe. Oni piszą tak, no w zasadzie wydawałoby się, że to jest uczciwe, natomiast to nie do końca jest uczciwe. Kiedy niektóre osoby pstrykające, wykonujące nawet 10 pstryknięć już mogą zauważyć, 10 rzutów monetą, już mogą zauważyć, że ich własna, znowu mi jedynka wypadła, że ich własny stopień asymetrii jest już dosyć jest zauważalny. Dla innych to będzie 100, natomiast nie ma przypadków ze stroną przeciwną, czyli fizyka mówi, że zawsze preferowana będzie albo żadna strona, albo strona pierwotna, czyli nie ma takiej mechaniki pstryknięcia, którą można częściej sprawić, że wyląduje na stronie B. Więc znowu wnioski jakie? Oni mówią tak. W sytuacji, w której zależy nam na rzeczywiście losowym losowaniu, musimy utajnić, na której stronie początkowo ta moneta jest. Czyli wybieramy orzeł czy reszka, dopiero potem kładziemy <laughs> I wtedy dopiero pstrykamy. Gdybyście chcieli kiedyś, bo jeżeli nie, no to proszę bardzo, macie sztuczkę. Jeżeli wybieracie z kimś jakąś bardzo ważną dla was rzecz i chcecie delikatnie oszukać, to patrzycie, najpierw układacie, tak jak ja teraz, jedynką do góry, czy tam czym, i mówicie, no to co wybieramy, bo ja wybieram to. I wtedy, zależnie od tego, kto pstryka, wasza szansa wygrania będzie nieco większa od 50%. Ja też tak myślę, że oprócz utajniania tego można by też przyjąć metodę pstryknięcia podwójnego, prawda? Bo to się wymnoży. Nasz poziom odbiegania od 50% będzie malał z każdym pstryknięciem. Czyli wynik pierwszego jest powiedzmy sobie 51 do 49, natomiast drugiego, zwróćcie uwagę, no zróbcie za mnie matmę i zobaczcie, jak bardzo bliskie 50% to już będzie na przykład po trzecim pstryknięciu. Tak czy inaczej, miłej zabawy. Bardzo jestem ciekaw, czy ktoś z Was w okresie świątecznym będzie miał na tyle dużo wolnego czasu, że zechce podzielić się z nami na przykład wynikiem 100, 200, 500 rzutów monetą, koniecznie z odnotowaniem, na której stronie była ona początkowo i jaki wyszedł wynik. Być może są przede mną tutaj za tym oto pięknym obiektywem ludzie, którzy mają taką mechanikę pstrykania, że macie wręcz 6 do 4. Kto wie, może 20 do 19. Dajcie znać, komu się będzie tak akurat chciało spędzić przerwę świąteczną. Ogólnie rzecz biorąc, życzę Wam, żebyście w najbliższych dniach mieli przynajmniej tyle czasu, żebyście mogli sobie na taki eksperyment pozwolić. Kłaniam Wam się nisko i do usłyszenia.